Dzień dobry, dzień dobry. Zanim Sam Esmail stał się znany dzięki realizacji serialu Mr. Robot, zadebiutował niezależnym, pełnometrażowym filmem Comet. Film opowiada o 6 latach związku Della i Kim, który rozgrywa się w alternatywnym wszechświecie. Film ma trochę ponad 2000 głosów na Filmwebie, co oznacza, że pewnie go nie widzieliście.
You're not impressing me.
I disagree.
I don't mind your pessimism as much as I usually mind pessimism.
That's great. I hate people who think I'm too negative.
Od pierwszej sceny styl Sama Esmaila, tak wyraźny w Mr. Robot, widoczny jest w jego debiutanckim, pełnometrażowym filmie. Asymetryczne kadry, które wzmacniają poczucie samotności głównego bohatera, postaci podchodzące do kamery, ujęcia, w których wszystko poza twarzą jednej z postaci jest nieostre, pojawiają się w stylistyce filmu. Od serialu Comet różni się użyciem barw. Film ma pastelowe, ciepłe kolory, a zmiany w kolorystyce sugerują, co dzieje się z postaciami. Warsztat Esmaila jest wyrazisty i oryginalny. Należy on do twórców, których filmy można rozpoznać po pojedynczych scenach, mimo tego, jak mała jest jego dotychczasowa filmografia. Równie wyrazisty jest styl pisania scenariusza. Na początku filmu dowiadujemy się, że historia ma miejsce kilka alternatywnych wszechświatów stąd, co sugeruje, że nie będzie to typowa, standardowa komedia romantyczna. Sześcioletni związek Della i Kim obserwujemy na różnych etapach ich wspólnego życia. Fabuła jest nieliniowa, a wydarzenia w filmie przedstawione są bez chronologii czasowej. Całość przedstawia duże pole do interpretacji, a na większość pytań widz musi odpowiedzieć sam. Najważniejszymi motywami, które przebijają się przez całość, jest szczerość w związku i kłamstwa, które mogą go zmienić. Dzięki łamanej chronologii z czasem odkrywamy, jak często potrafili okłamywać siebie nawzajem. W rolę zakochanych kłamców wcielili się Justin Long i Emmy Rossum. Del, grany przez Justina, to cynik, który nie wierzy w miłość i nie potrafi porozumiewać się z ludźmi bez tworzenia fałszywych i wyolbrzymionych interpretacji tego, co mówią. Kim, grana przez Emily Rossum, jest idealistyczna, szuka kogoś, kto spełni jej wszystkie marzenia, co w praktyce jest niewykonalne. Każdy z nich kłamie, popełnia błędy i działa w nieracjonalny sposób. Esmail dokonał rzadko spotykanego wyczynu, tworząc związek, w którym żadna ze stron nie jest wyraźnym winnym problemów i niemożliwe jest zrzucenie winy na jedną ze stron.
I never thought love was real. Now I think life isn't real without it. I blame LA for this. This is what happens when you fall in love in Los Angeles.
Comet to udany debiut Sama Esmaila. Spora szansa, że jego oryginalny sposób kadrowania, pełne emocji dialogi i nieliniowa, nieoczywista fabuła pozwoliły mu na realizację swojego wymarzonego serialu z pełną wolnością, którą wyraźnie dała mu telewizja. Comet ma wszystkie elementy, które dały popularność robotowi. Ma jednak łagodniejszy klimat, co łatwo można zobaczyć po samych zdjęciach, które są znacznie jaśniejsze i pełne pastelowych barw. Film nie tylko dla fanów serialu, którzy chcą sprawdzić, skąd wziął się talent Esmaila, ale dla każdego, kto chce zobaczyć realistyczny portret związku dwojga ludzi z dobrym aktorstwem i historią z dużym polem do interpretacji.